Dzień dobry, Martyna Milczarek z Łodzi. Tutaj na kampusie było bardzo wiele tematycznych paneli i na każdym prawie padało takie stwierdzenie, że kiedy dojdziemy do władzy, pierwszą rzeczą, którą zajmiemy się, będzie. I zależnie od panelu padało tutaj e, przywrócenie niezależnych sądów, edukacja, psychiatria dziecięca, ochrona zdrowia. A ja chciałabym zapytać, jaka powinna być naprawdę ta pierwsza rzecz, bez której innych nie da się zacząć naprawiać? Jedna. Dziękuję.
Aborcja decyzją kobiety, a nie księdza, prokuratora, policjanta czy działacza partyjnego. I zapisaliśmy to jako konkretny projekt i y, będziemy gotowi zaproponować to Sejmowi pierwszego dnia po wyborach, po następnych najbliższych wyborach do parlamentu. Tam jest zapisane aborcja do dwunastego tygodnia, decyzja wyłącznie kobiety. I wiecie co, tu nie chodzi o to, że rozstrzygamy w ten sposób, czy aborcja jest okej, czy nie okej. Rozstrzygamy o tym, kto powinien podejmować taką decyzję. Nie chcę być zbyt dosłowny, ale ja mam za sobą też dziesiątki godzin rozmów z moją córką, moją synową. No wiadomo, te y, y, dziewczyny z waszego pokolenia trochę starsze, matki. Nikt nie daje nikomu większego moralnego prawa do rozstrzygania o, o kwestii aborcji niż kobieta sama sobie, bo to ona jest odpowiedzialna za swoje zdrowie, zdrowie płodu, za szczęśliwe donoszenie tej ciąży, za wychowanie później tego dziecka. Już nie chcę zbyt dosłownie mówić, co czasami moje dziewczyny w mojej rodzinie mówią, żeby powiedzieć księdzu, patrząc prosto w oczy, co on tak naprawdę ma z tym wspólnego. Jakim prawem on będzie podejmował decyzję, która jest decyzją z, z gruntu ludzką jakby, dotyczy życia, życia, zdrowia, bezpieczeństwa, przyszłości kobiety jako matki i płodu. Dlaczego te ciała zewnętrzne mają o tym decydować, często kompletnie bez żadnych kompetencji merytorycznych i często żadnych kompetencji moralnych. A więc aborcja decyzją kobiety do dwunastego tygodnia yy, i ten zapis jest jakby sformułowany już jednoznacznie w programie Platformy. Tu już nie będzie... I ja powiem tak, żeby nie było wątpliwości, bo ktoś powie i słusznie, że trochę długo to trwało i Platforma nie była w tym jakby jednorodna. Ja w tych sprawach będę bezwzględnie egzekwował swoją pozycję w Platformie w czasie kształtowania list do parlamentu. Znaczy, jeśli ja tutaj dzisiaj mówię, że my gwarantujemy kobietom podejmowanie tej decyzji, to nie będę chciał się później wstydzić, dlatego że ktoś będzie reprezentował inne zdanie, będąc z naszych list. Znaczy to macie zagwarantowane.